Dzisiaj wyrzeźbimy łuk z łatwo dostępnego w każdym sklepie budowlanym kawałka plastiku. Cześć! Jak się pozbędziemy tych malunków, to nawet nie musi być takie oczywiste, z czego wykonaliśmy ten łuk. W tej chwili z nimi walczę, bo po podgrzaniu już tak łatwo one nam nie zejdą. Zaznaczę i przytnę w tym miejscu. Jeszcze dwa punkty odmierzę, żebym wiedział, dokąd grzać mam. Po podgrzaniu łatwo nadać jej oczekiwany przez nas kształt. W tej chwili nie musi jeszcze ładnie wyglądać. To spłaszczenie ma tylko pomóc w późniejszym kształtowaniu. No i czas przetestować nasze dzieło. Niecałe 70 metrów to słabo zadowalający wynik, ale powinniśmy też pamiętać, co posłużyło nam do wykonania tego łuku i jak szybko nam to poszło.